Jeśli będziecie kiedyś na wycieczce w Pszczynie, to zachęcamy do odwiedzenia niezwykłego muzeum historycznego. Znajdziecie je w małym budynku zwanym Domkiem Ogrodnika. Muzeum Militarnych Dziejów Śląska. Tak nazywa się to miejsce. Jest prawdziwą skarbnicą wiedzy na temat militariów, losów ludzi i walk, jakie przetaczały się przez Śląsk w różnych okresach historii. Tutaj można lepiej poznać złożoność dziejów regionu, który wielokrotnie zmieniał przynależność państwową i był zamieszkiwany przez ludzi różnych narodowości. Pomysł utworzenia placówki narodził się wśród lokalnych pasjonatów Stowarzyszenia Pro Memoria, którzy bezinteresownie poświęcali się zbieraniu pamiątek historii i dokumentowaniu wydarzeń. Na wystawie zobaczyć można dawne postacie i stroje historyczne, mundury wojskowe, broń, przeróżne mapy, dokumenty, zdjęcia i wiele innych pamiątek. Wiele ważnych wydarzeń uwiecznił na swoich obrazach Jarosław Misiak, którego prace ozdabiają ściany tutejszego muzeum. Ekspozycję zajmują dwa nieduże budynki oraz podwórze, na którym stoją między innymi dawne wojskowe bunkry. Wspomnieć musimy, że całość jest udostępniona do zwiedzania całkowicie bezpłatnie. Do muzeum można przyjść nie tylko po to, aby zobaczyć wystawę. Są tu bowiem urządzane różnego rodzaju prelekcje dla dorosłych i młodzieży szkolnej. Placówka organizuje imprezy rocznicowe, gromadzi książki historyczne, prowadzi bibliotekę. Na zwiedzanie grupowe z towarzyszeniem przewodnika trzeba się wcześniej umówić. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.